Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizzy Great Pizzy. Lecimy sobie z dniem kolejnym, 38. Znowu miałam mały przeskok w czasie. A oczywiście reklamy obejrzane, jest więcej diaksów, także wiecie. Co, dzisiaj kolejna automatyzacja. Muszę sobie tylko ustawić dobrze mikrofon, bo niestety nie naładowałam telefonu i nie mam jak go położyć, żeby się ładnie trzymał, żeby było po prostu do mnie. Dobra. Nie. Kurczę, bo się obraca tyłem do mnie. Mam nadzieję, że będzie w miarę to słychać dobrze. Bo co? Bo nie wiem. Nieważne, lecimy z dniem 138. Niestety musiałam sobie zrobić dzień przerwy, bo po prostu za dużo tego było i już mnie troszeczkę za dużo tego nagrywania, nie? I pod rząd. W dzisiejszym zimowym materiale Jingles uczy swoich przyjaciół, jak jeździć na łyżwach. Wygląda na to, że śnieżna sowa Holly jest naturalną łyżwiarką figurową. Czemu mnie to nie dziwi? Inne zwierzęta mają problemy, ale przynajmniej pingwin Pippin dobrze się bawi, ślizgając się po lodzie na brzuchu. Super. Bardzo mi się podobają te wiadomości. Reklamy, no tak. Okej, wracamy po reklamach. Jesteśmy w ogródku, lecimy. O, Jingles, siema, jak leci? Ta, powiedz co chcesz. Wystarczy, obsłużysz 20 klientów. Okej, nie wydaje się być to jakieś bardzo trudne. W związku z tym, że zostało nam 2 dni, to ja chyba będę musiała więcej serduszek, chociaż no Pippin i tak bez żadnych tych wygrywa, także tutaj mamy to. Dni 18, mam 16. Może uda się dzisiaj wbić, nie wiem, <clears throat> zobaczymy. Moją ulubioną pizzą jest pizza miłośników mięs, chociaż ja wolę ją z oliwkami. Możesz je dodać, daj zielony sos do pieca 2 razy. Z oliwkami. Dobra, miłośnik mięs z oliwkami. Miłośnik mięs. To nie jest klasyczny, tylko ten, dobra. Po prostu wieprzowina. Dodać oliwki na zielonym sosie. Myślicie, że zauważy? Może nie zauważy. Co? Zazum. Bazylia razy 3. Wow. Nieźle. Bazylia jest tutaj. Raz, dwa i trzy. O nie, bazylia mi się skończyła. Trzeba będzie ją zasadzić. To idzie do krojenia. To idzie do pieca. Teraz tak, to idzie do podgrzewacza, to znowu idzie do pieca, to idzie do podgrzewacza, to też idzie do podgrzewacza. To szybciutko przelecimy i co ja miałam zrobić? Coś chciałam zrobić. Nie mam pojęcia, co ja chciałam zrobić. Super. Masz. No, jak dobrze się udało. Właśnie, tu chciałam pójść, zrobić tak i posadzić bazylię. Bazylia akurat mi nie brakuje, także git. Tam na razie zostanie. Czy mogę dostać pizzę caprese? Ale bez sosu, bez oliwy i octu, proszę. Caprese jest prosta, pokrojona pomidor, mozzarella, bazylia, okej.
Mozzarella, bazylia, pokrojone pomidory dzisiaj. <gasps> Zautomatyzowałam je? Ale mam krótką pamięć. Masakra. Tu mamy git zrobiony. Już sobie przypomniałam, co chciałam. Nie to chciałam, ale dobra, nieważne. Czosnek dwa razy i raz słony żeglarz. Zrobię sobie słonego żeglarza i zostanie nam już tylko czosnek, bo słony żeglarz jest szybki, po pierwsze, a po drugie mamy niedużo miejsca w podgrzewaczu. Musimy zaczekać, aż odbiorą tamte zamówienia, wiecie. Zazum, proszę cię bardzo. No, szybciutko, szybciutko. Następny klient. Chcę pizzę Jokera. Nie pamiętam, jaka to jest. Co tam masz? Pesto. Pesto, ser, papryka, bakłażan, pepperoni, pepperoni, papryka i bakłażan. Coś jeszcze? Nie. Tyle. Powinno to być już w przepisach pizza Jokera. <clears throat> I of course idziemy z tym do wydania. Tak, na pewno cię rozgrzeje, bo masz dwa rozgrzewające dodatki. No, dalej, dalej. O, Pipin! Zastanawiam się, kto będzie ulubionym zwierzęciem w tym roku. Myślisz, że mam szansę? To byłby najwspanialszy prezent ze wszystkich. Ale przychodzi żebrać. Dam mu jeszcze 5 więcej chyba. Czy wiesz, że niektóre starożytne cywilizacje czciły cebulę za jej kształt i pierścieniową budowę, która symbolizuje wieczną młodość? No co, to jest interesujące. Jedna pizza z cebulą. <clears throat> Wolałam dopytać, bo nigdy nie wiesz. Gdzie jest cebula? Zgubiłam cebulę. Tu jest cebula. Nie sądziłam, że jest to możliwe, ale zgubiłam cebulę. Dobra, figi tam się ładnie mają, widzę na razie. O właśnie, musimy iść. Wydaj to. Aha, dobra, bo Zazun przyjedzie pewnie, nie? Mhm. Zazun i pójdziemy sobie, wiecie, gdzie sobie pójdziemy. Tak, spóźniłaś, widzę. Bazylia, raz, dwa, trzy. Do wydania, proszę cię bardzo. Zazum odbieram kolejne. I teraz kolekcja, przecież mieliśmy iść. Byliśmy u Alicante, u Cicero, u Octavii. Tu idziemy do doktora Keha chyba, nie? Zapomniałam o tym. No, doktor Keh. Nie mogę uwierzyć, że pomagasz SSP znaleźć złodzieja. Muszą być zdesperowani. Czego chcesz? Myśli. Kto to? A ty? Niedorzeczne. Nigdy nie założyłbym takiej starej bluzy z kapturem. Nie ma mowy. A wygląda znajomo? Słuchaj, nie rozpoznaję, kto to jest. Gdybym wiedział, powiedziałbym ci. Dobra. Ja jeszcze raz mu to wyślę. Sprawdź ponownie. Słuchaj, nie rozpoznaję, kto to jest. Gdybym wiedział, powiedziałbym ci. Mhm. Jeszcze raz mu to wyślę. Wygląda znajomo. Dobra. Zignoruj.
Nie wiem, dobra, wracamy, no. <clears throat> Tak, dostarczasz pizzę prosto z kuchni babci. Lecimy, lecimy. O, Albert Einstein jest moim bohaterem. Codziennie jadł figowe Newtonu na cześć swojego bohatera, czyli pizzę z figami. Ja, wybaczcie, ale szybko to ogarnę. Muszę się przesunąć i ładnie tutaj figi poklikać. Nie będę jej dopytywała co, chociaż czasem lepiej dopytać. Dwie pizze z czosnkiem jeszcze, nie? Co mi szczeliło? Chyba jakaś butelka. Z czosnkiem dwie pizze, dokładnie tak. To lecimy szybko nakładać czosnek. Nie lubię takich dźwięków. Jak dajcie znać, czy wam przeszkadzają, czy nie. Takie znikąd dziwne dźwięki wyskakujące. Ja się już trochę przyzwyczaiłam, bo w moim pokoju wiecznie coś szczela, coś ten, ale nie polecam, zawału można dostać. Jeszcze to i do wydania lecimy. Pięknie. Proszę cię bardzo. Dwa serduszka, no dobra, czyli mamy 6. To lecimy dać Pippinowi 5 serduszek, a ostatnie dla <clears throat> Reniferka. Pippin i ja idziemy później na sanki, ale chciałbym wcześniej zamówić pizzę z bakłażanem. Jasna sprawa, mordeczko. Pizzę z bakłażanem dla ciebie. Bardzo lubię to wydarzenie, bo przychodzą do nas ciekawe zwierzaki. Chociaż szkoda, że nie mają więcej historii do opowiedzenia. To byłoby fajne. Na przykład co u nich tam na tym biegunie północnym. Ach, radosna wiadomość. Tak, moja pizza dalej jest w dobrym miejscu. Super, cieszę się. O, wow, tak szybko? Kurde, muszę zrobić kolejną pizzę. I ostatnia jest Caprice. <clears throat> Zobaczymy za chwilę, czym jest Caprice. Ajajku, moi przyjaciele wyzwali mnie do zjedzenia pizzy, która jest tak pikantna, że twarz robi się czerwona. Jedna pizza z serem ze wszystkimi pikantnymi dodatkami. Jasna sprawa. Na oko pamiętam, że to jest to, to i jalapeno, ale jeszcze sobie sprawdzę, co może być uznane za pikantne przez tę grę. Tu i nie to, tylko to. Środkowe, tu mięso, warzywa, owoce, pikantne. Czy tylko te trzy? No okej. A co jest na jejku, jejku, ale mi się ścina telefon. Caprice muszę zrobić, dobra. Jedną caprice, na pewno były te pomidorki nieszczęsne. Co tam jeszcze było? Zobaczmy sobie. Ale mi strasznie powoli chodzi telefon, masakra. Caprice, caprice i bazylia. Ojej, mam nadzieję, że tego nie widać na odcinku. Tak bardzo jak ja to widzę i czuję. Ale ścina się niemiłosiernie. Wow, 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 wow. Oby mi tylko nagrywania nie wywaliło. Cała reszta to tam jest do obejścia w jakiś sposób. Proszę cię bardzo. Chyba muszę go zresetować po tym odcinku. O, niedźwiadek! Miałam wczoraj zły sen i boję się zasnąć. Potrzebuję pizzy z grzybami. Jasna sprawa, mordzia. Bo wiecie, pół biedy, jak Fajnie, fajnie. Pół biedy jak w ogóle mi się ten dzień nie zapisze i stracę nagrywanie. Gorzej, jak mi się dzień zapisze, a stracę nagrywanie, to nie będzie tego odcinka. Właśnie tego potrzebowałam przed hibernacją, teraz nadszedł czas, abym wrócił do snu. Bardzo się cieszę, że idziesz sobie spać. Też bym chciała spać, ale niestety do pracy trzeba iść. Słyszałeś kiedyś o świnkach w kocyku? Tego właśnie chcę, ale na pizzy. Co? Wskazówka? Okej. Jak coś to nagrałam to jeszcze w grudniu, wy to widzicie dużo, dużo później. I w grudniu jeszcze pracę miałam, a teraz nie wiem. W styczniu idę sobie na poszukiwanie nowej, lepszej. Pepperoni, kiełbaski, bekon, szynka. No dobra. Bez sosu, bez sera? Na flatbread, okej. Pepperoni, kiełbaski, bekon, szynka. No dobra, czyli wszystkie mięsne dodatki i wieprzowe na flatbreadzie. Ciekawe, ciekawe. Zamówienie. I do wydania. I tak sobie uświadomiłam, że nie zrobimy tego, wiecie, do ogródka. Do ogródka nie zrobimy tego, że tego ładnego ogrodzenia. Przerwę na lunch, chłopie, to już kolację prawie. Dobra, nawigować potrzebuję, co? Będę nawigować i potrzebuję przekąski na łódce. Może być pizza z kurczakiem i wieprzowiną. Czyli ser, pepperoni, kiełbaski, bekon, szynka, kurczak, sos. Dobra. Czyli wszystkie mięsa oprócz tych owoców morza. No dobra. Nie wiem, czy wszystko tu poszło. Dobra, chyba wszystko poszło. Dwa razy do pieca. Super, chłopie. No to sobie poczekamy teraz, aż ci ta pizza ładnie się upiecze. Przestały mi się robić ścinki, więc może wytrzyma jeszcze jeden odcinek, bo chciałabym skończyć to wyzwanie, nie? Żeby dostać dodatkowe serduszka. Let's see. <clears throat> Zobaczcie. No, całkiem, całkiem ładny ten zysk. Naprawa podgrzewacza, dodatki nie, ulepszenia. Z ulepszeń bierzemy czosnek czy jalapeno. Czosnek, bo często się pojawia. Jalapeno jeszcze zaczeka. Co prawda jalapeno mamy na naszej tej, wiecie, pizzy naszej tej. Teraz tak, z dekoracji. Niestety będę musiała sobie odpuścić nasze piękne dekoracje ogrodowe. Gdzie one są? Gdzieś tam są. Te nasze piękne nie te, tylko dekoracje. Maskotka? Co maskotka? Dziwne. Nieważne. Ulepszenia, naprawy, dekoracja.
Dekoracja? Gdzie jest dekoracja tego? Powrót? Chyba że tu. Ogród. No, niestety tego nie ogarniemy. Już też nie będzie sensu, bo kończy się zima. Także to sobie odpuszczę. Też te bałwany są prześliczne. Szkoda, że ich wcześniej nie kupiłam. Ładnie by wyglądały w tym ogródku. <clears throat> Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Kupujemy wszystkie nasiona, tylko muszę patrzeć, żebym ja kupiła nasiona, a nie nawóz. Wszystko ładnie tutaj kupujemy. Matko, już mi 200 poszło na nasionka, ale to leci. Dobra, z ulepszeń. Chyba kupię trzecią grządkę, tak mi się wydaje, w następnym dniu, czyli za kilka odcinków. A teraz ogarniemy sobie wyprodukuj więcej czego? Jedną sobie wybierzemy, nie wiem, tak poklikam, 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 poklikam i może piąte od końca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cebula, no dobra, niech będzie i cebula. I tyle. Dobra, wracamy, wyniki. Dzięki za oglądanie dzisiejszego. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!